Witajcie. Nie wiem, czy znacie tą złotą zasadę, żeby dobrze nam skrzynia działała bezawaryjnie, ale jak mamy górkę, już pokazuję, mamy neutral, puszczam, auto jedzie do dołu, tak? Więc żeby nam skrzynia dobrze działała, robimy zawsze przed zostawieniem auta na górce hamulec ręczny, popuszczamy delikatnie, auto się zatrzymuje na ręcznym i dopiero parking. I teraz zostawiamy auto, jest ok. Potem jak chcemy ruszyć, robimy yy, neutral, ręczny puszczamy i wrzucamy drive. I to jest złota zasada, że nie będziemy mieć problemów ze skrzynią biegów automatyczną. Dużo osób tego nie pilnuje, a potem ma problemy. Po więcej ciekawostek zapraszam do obserwacji. Mateusz, Dobre Oko.